Dzień dobry. Biblia opisuje, że Bóg zniszczył jakąś bronią masowej zagłady Sodomę i Gomorę i trzy inne miasta. Dziwne, że nie ma powszechnej wiedzy o radioaktywnych do dziś potężnych ruinach tych miast. Żeby odkryć ruiny Sodomy i Gomory, trzeba znale- znać żydowską kabałę, bo nazwy geograficzne w Biblii podane są w różnych językach i potrzebne jest dokładne tłumaczenie. We wczesnym średniowieczu kometa Boża, opisana przez świadków jako obiekt w kształcie dysku, dostarczyła rabinowi Szymowi ben Joachimowi i Żydom kabałę. Kabała po hebrajsku znaczy księgi dostarczone i kabała jest uzupełnieniem do Biblii i dla Żydów to księgi równie święte jak Nowy Testament dla chrześcijan. Kabała pilnuje dokładnego, precyzyjnego tłumaczenia Biblii na trzy języki: hebrajski, grecki i chaldejski. Dzieje się tak dzięki cyfrowemu zapisowi Biblii, jaki został dostarczony razem z kabałą. Do jednego komputerowego, cyfrowego zapisu Biblii dostarczono trzy alfabety i trzy Biblie w językach hebrajskim, chaldejskim i greckim. Dzięki temu możemy automatycznie, podstawiając jeden z trzech alfabetów pod zapis cyfrowy, otrzymać dokładne tłumaczenie Biblii w którymś z trzech języków. Sodoma i Gomora to nazwy greckie. Podstawiając alfabet chaldejski, otrzymamy chaldejskie nazwy miast zniszczonych przez Boga. Po chaldejsku miasta te nazywały się Mohendżo i Daro. Mohendżo i Daro to dwa miasta zajmujące powierzchnię dwieście pięćdziesiąt hektarów, które z czasem się połączyły i które otoczono potężnym wspólnym murem przeciwpowodziowym. Miasta zostały zniszczone bronią atomową około dwa tysiące lat przed Chrystusem. W epicentrum wybuchu stopiły się mury budynków i mury przeciwpowodziowe w temperaturze powyżej pięć tysięcy stopni Celsjusza na krystaliczne szkło o zabarwieniu zielonym, tak jak się to dzieje na poligonach atomowych w Nevadzie w U S A. W mniej zniszczonej części miasta znaleziono szkielety, na których nie ma śladów walki, a których zęby też zabarwione są na zielono, tak jak po ćwiczeniach nuklearnych w Nevadzie. A napromieniowanie szkieletów jeszcze dziś, po czterech tysięcy lat, jest pięćdziesiąt razy wyższe niż normalnie, a teren wokół tej Sodomy i Gomory jest napromieniowany bardziej niż Hiroshima zniszczona zaledwie siedemdziesiąt lat temu. Tak Biblia opisuje zniszczenie Sodomy i Gomory. A wtedy Pan spuścił na Sodomę i Gomorę deszcz siarki i ognia od Pana z nieba i tak zniszczył te miasta oraz całą okolicę wraz ze wszystkimi mieszkańcami miast, a także roślinność. Żona Lota, która szła z nim, obejrzała się i stała się słupem soli.
Abraham, wstawszy rano, udał się na to miejsce, na którym przedtem stał przed Bogiem. I gdy spojrzał w stronę Sodomy i Gomory i na cały obszar dookoła, zobaczył unoszący się nad ziemią gęsty dym, jak gdyby z pieca, w którym topią metal. Tak Biblia opisuje zniszczenie Sodomy i Gomory. Oprócz nich Pan zniszczył jeszcze trzy inne miasta jakąś bronią masowej zagłady, tak radioaktywną, że powodowała pustkowie i owocowanie roślin w nienormalnych dla nich porach. Nawet w czasach późniejszego o około pięćset lat króla Salomona. A gdy przyszła zatrata na bezbożnych, ona wybawiła sprawiedliwego, gdy zbiegł przed ogniem na pięć miast spadających. Zachowało się jeszcze świadectwo ich przewrotności, dymiące pustkowie, rośliny owocujące o niezwykłej porze i sterczący słup soli, pomnik duszy, co nie dowierzała. Ruiny pięciu ciągle radioaktywnych miast odkopano już dawno nad Indusem w dzisiejszym Pakistanie, a dawnych Indiach. Oprócz Mohendżo i Daro najważniejsza jest indyjska stolica bratanka Abrahama, Lota, miasto Lota, czyli Lot Hal. O ruinach miast zniszczonych w starożytnych czasach bronią atomową nie mówi się, bo w nauce kontrolowanej przez religijnych Żydów i chrześcijan nie jest popularna myśl, że Bóg zniszczył Sodomę i Gomorę bronią atomową. Również wśród zwolenników ewolucji i bajek Darwina nie są popularne tezy o starożytnych wojnach atomowych. No bo jak to? Głupia małpa, nasz przodek, używała do walki laserów i broni jądrowej, więc lepiej o tym nie mówić. To, że Sodoma i Gomora były w ziemi obiecanej, to fakt zgodny z Biblią. Mojżesz podróżował ze swoimi do ziemi obiecanej z Egiptu czterdzieści lat. Akcja Biblii rozgrywa się bowiem na całym obszarze stworzenia, gdzie Bóg stworzył ludzi, czyli w ogrodzie Eden, a nie w gównianej, zasypanej piachem Palestynie. Starożytni nazywali ocean wielką rzeką, która łączy przez prądy morskie wszystkie rzeki świata. W Biblii, w opisie Edenu, mamy nazwy chaldejskie. Jeżeli używając kodu Biblii podstawimy nazwy greckie, to przekonamy się, że Eden rozciągał się pomiędzy Gangesem w Indiach a Nilem w Egipcie. Z Edenu zaś wypływa rzeka, aby nawadniać ów ogród i stamtąd się rozdziela, dając początek czterem rzekom. Nazwa pierwszej Ganges. Jest to ta, która okrąża cały kraj Indie, gdzie się znajduje złoto, a złoto owej krainy jest znakomite. Tam jest też wonna żywica i kamień czerwony.
Nazwa drugiej rzeki Nil, okrąża ona cały kraj Etiopię. Nazwa rzeki trzeciej Eufrat, płynie ona na wschód od Syrii. Rzeka czwarta to Tygrys. Ci sami goście. Mamy tutaj wykres z Kabały, jak rozchodziły się religie. Na razie pokażę sam dół. Ci sami goście, którzy używali broni jądrowej do niszczenia miast nad Indusem, napisali i dostarczyli nam nie tylko Biblię i Kabałę. Tych gości większość nazywa Bogiem lub bogami, a niektórzy U F O. To oni utworzyli wszystkie starożytne religie i napisali księgi święte tym religiom, żeby nas wychować i zamienić w istoty rozumne. Biblijni Izraelici i patriarchowie w Biblii sami siebie nazywają pasterzami. Aryjczycy czy też Ariowie, którzy podbili Indię, sami siebie nazywali Celtami, co w języku Ariów znaczyło pasterz. Ci bogowie, którzy atomem zniszczyli Mohendżo i Daro, w Kabale zamieścili wykres, jak religia biblijnych pasterzy rozchodziła się w antycznym świecie. Żydzi to nie Izrael, tak jak Polacy to nie Rosjanie, choć z tymi razem jesteśmy Słowianami. Religią Izraela, czyli pasterzy, była wiedza, po hindusku Wedy, a po grecku gnoza. Z Indii religia pasterzy, wiedza, przeniosła się równocześnie do Egiptu i Babilonu, choć wszędzie te same wierzenia były w innym opakowaniu. Wszystko zaś w ramach nauk zawartych w Kabale zostało z czasem przekształcone pod nadzorem atomowo-laserowych bogów w religie nam współczesne. Przy czym wykres z Kabały pokazuje, że nie tylko główne religie, ale i masoneria zostały utworzone pod nadzorem Bożym. A to jest góra tego samego wykresu. Co to się stało? Aha. To jest góra tego samego wykresu.
Trzeba jednak pamiętać, że pierwsze królestwo było w Indiach. Po hindusku do dzisiaj królestwo nazywa się Rajem i to tam sześć tysięcy lat temu według Biblii została stworzona nie pierwsza para ludzi, a para tytanów, Adam i Ewa, bo syn tej pary, Kain, został naznaczony królewskim znamieniem Kainowym. Żeby go ludzie nie zabili za zabicie innego tytana, Abla. Adam władał ziemią z raju prawie tysiąc lat, o czym jeszcze będzie mowa w tym filmie. To w Indiach Szwedzi, Żydzi, Germanie i Słowianie mają swoje pierwotne korzenie związane z aryjskimi przodkami, którzy po aryjsku sami siebie nazywali pasterzami, czyli Celtami, i którzy podbili antyczny świat i dostarczyli nam wspólne dla wszystkich wartości wierzenia. Religią zaś, z której wywodzą się wszystkie współczesne religie, jest wiedza, czyli Wedy, gnoza lub po rzymsku magia. Medialne, globalne pranie mózgów to fakt. Większość nie wie, że Żydzi pojawili się w Biblii dopiero w szóstym wieku przed Chrystusem i że oni są Żydami, a nie pasterzami, czyli Celtami, Izraelitami. Niewielu też wie, że nie ma żadnych dowodów archeologicznych na pobyt Izraelitów w Palestynie. Po siedemdziesięciu latach kopania w Palestynie dziewięćdziesiąt procent archeologów żydowskich stała się ateistami, ponieważ nie może nic znaleźć. Prezes Stowarzyszenia Archeologów Żydowskich w Izraelu, profesor kierujący Wydziałem Archeologii największego uniwersytetu w Izraelu, Tel Aviv University, doktor Herzog, wydał oficjalne oświadczenie. Pierwsze, w Palestynie nie ma ruin po potężnych miastach Sodomie i Gomorze. Drugie, w Palestynie nie ma ruin po potężnej, opisanej w Biblii świątyni Salomona. Zachodnia ściana, pod którą się, modlą się Żydzi, to ruiny po świątyni, którą budował przez czterdzieści sześć lat Herod Wielki. Trzecie, w Palestynie nie istniały opisane w Biblii potężne miasta i cywilizacje, które mogłyby stawić czoła w walce potężnej, posiadającej sześćset tysięcy piechoty i tysiące jazdy armii Mojżesza. Czwarte. Biblia podaje, że biblijne Jerycho otoczone było potężnymi, wysokimi murami obronnymi. Stwierdziliśmy ponad wszelką wątpliwość, że Jerycho w Palestynie nie posiada murów obronnych. Znaczy to, że trąby jerychońskie nigdy nie trąbiły w Palestynie.
Religijni Żydzi beczą w związku z tym jak barany i oskarżają własnych archeologów o współpracę z terrorystami palestyńskimi i Al-Kaidą. Gdyby jednak rabini studiowali Biblię na poważnie i nie traktowali jej jak komiks, który można traktować alegorycznie, to nie byliby zdziwieni. Biblia podaje, że na górze Moria, która od nazwy świątyni została z czasem przemianowana na górę Salomona, ten biblijny władca zbudował sobie przez siedem lat świątynię, przy której pracowało sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi, przeznaczonych głównie do budowy potężnych kamiennych fundamentów. Fundamenty tej świątyni były więc równie potężne jak zachodnia ściana świątyni Heroda Wielkiego w dzisiejszej Jerozolimie. Asyria uprowadziła Żydów z ziemi obiecanej, w której była świątynia Salomona. Trzeba pamiętać, że w niewoli babilońskiej Żydzi przebywali tylko siedemdziesiąt lat. Królowie perscy Cyrus i Dariusz sprowadzili ich do Palestyny, która ziemią obiecaną Mojżesza nie była. Ani w Palestynie, ani w Jerozolimie nie było świątyni Salomona. Więc władcy dali pieniędzy na budowę świątyni Boga, który dał im królestwa i którego sami też czcili. Król perski jest bowiem według Biblii pierwszym królem żydowskim w Biblii. Wszyscy władcy przed nim byli pasterzami, czyli Izraelitami, czyli Celtami. Prawa ręka Cyrusa Wielkiego, sławny prorok Zoroastra, który używał też imienia Daniel, na rozkaz Cyrusa zniszczył kult Bela i kult świętych węży i wymordował kapłanów tych kultów. Dlatego Biblia podaje, że Cyrus stał się Żydem. I tak Żydzi pojawili się w Biblii. Księga Ezdrasza, która jest poświęcona historii powrotu Żydów z niewoli babilońskiej i opowiada o tym, jak królowie perscy budowali sobie tam świątynię, wielokrotnie podaje, że w Jerozolimie nie było nigdy wcześniej świątyni Salomona i budowę świątyni nakazanej przez Cyrusa Wielkiego zaczynano od fundamentów. Zgodnie zaś z Biblią i Kabałą, wszystko to, czego nie ma w Palestynie, znajduje się nad Indusem i w okolicach. To tam, na górze Salomona, znajduje się zbudowana w około piętnastym wieku przed Chrystusem świątynia Salomona, funkcjonująca do dzisiaj.
Jest tam też pasmo gór Salomona i potężna wyżyna Salomona i są to nazwy antyczne, choć mieszkający nad Indusem wyznawcy islamu nazywają Salomona Sulejmanem zgodnie z Koranem. Na północ od świątyni Salomona znajduje się biblijna Galilea, bo tak w czasach antycznych nazywano Afganistan. Aleksander Macedoński zdobył w czwartym wieku przed Chrystusem nie tylko Gazę w Palestynie, ale też tą w Afganistanie. Natomiast Galileę w Afganistanie udało mu się opanować dopiero po wieloletnich walkach. Biblia podaje, że Salomon za pomoc w budowie świątyni dał swemu bratu, królowi Tyru, dwadzieścia miast w Galilei w ziemi Kabul. Ziemia Kabul leży do dziś w Afganistanie, nad rzeką Kabul, którą antyczni Grecy nazywali rzeką Kofen. Indus wpada do biblijnego Morza Czerwonego. W czasach antycznych Ocean Indyjski i Zatoka Perska nazywane były przez wszystkich starożytnych pisarzy i historyków Morzem Czerwonym. Dobrze jest wiedzieć, że nazwy tych mórz związane były ściśle z imionami biblijnych władców, patriarchów biblijnych, którzy władali na wszystkich terenach przyległych do tych mórz. Tak jak dzisiaj ocean nazywa się Indyjski, bo przylega do Indii, tak kiedyś nosił imię Adama, do, bo przylegał do państwa Adama. Imię Adama po chaldejsku znaczy czerwony. Natomiast na wyspie Tyr w Zatoce Perskiej panował sławny w czasach antycznych fenicki władca Arii i bliźniaczy brat patriarchy Izraela, Ezef. Po hebrajsku Ezef znaczy czerwony. I to od imienia tego biblijnego patriarchy Zatoka Perska nosiła w czasach starożytnych nazwę Morza Czerwonego. Dzisiejszy Tyr założyli feniccy emigranci z nad Zatoki Perskiej, o czym piszą jasno historycy antyczni. Wyspa Tyr, kolebka Fenicji, przeżyła bowiem jakiś kataklizm i na wzór Atlantydy zniknęła pod wodą, o czym precyzyjnie donosi także Biblia. W czasach Salomona wyspa prosperowała i potomek Ezewa, król Hiram, władał Arią z Tyru i dostarczał Morzem Czerwonym tyryjskie cedry potrzebne do budowy świątyni. Przydała mu się też ziemia Kabul, przez którą idzie jedyna droga lądowa, jaką można się dostać z dzisiejszego Iranu, a dawnej Arii, do Doliny Indusu w Pakistanie. Oczywiście świątynia Salomona nie jest poświęcona bogowi Mojżesza Jahwe.
Biblia i Kabała informują, że w Izraelu czczono wszystkich bogów świata antycznego w liczbie takiej samej, jaką Hindusi mają w Wedach. To tylko Mojżesz ze swą grupą miał za Boga jedynego Boga zagłady Jahwe. Natomiast imię Abrahama po chaldejsku to Brahma. Brahma był władcą, tytanem i wielkoludem, tak jak Budda. Ludność czciła go jako syna nieba i Boga. Sam Abraham czcił Boga Najwyższego, czyli kosmos, z którego przybyli wszyscy bogowie i półbogowie indyjscy. Abraham nie był Żydem, bo Żydom nie wolno czcić żadnego innego Boga, tylko Jahwe, Boga Mojżesza. Informacje z Biblii potwierdza Kabała i Koran, nazywając Abrahama po arabsku Braminem. Król Salomon, tak jak Abraham, nie był Żydem i zbudował w Indiach całe mnóstwo świątyń dla bogów, których czcił i których czciły liczne jego żony, o czym obszernie i wyraźnie mówi Biblia. Król Salomon pokochał też wiele kobiet obcej narodowości, a miał on siedemset żon księżniczek i trzysta żon drugorzędnych. Samo, Salomon czcił Asztarę, boginię Sydończyków, oraz Milkoma, ohydę Amonitów. Salomon zbudował również posąg Kemoszowi, bożkowi moabskiemu, na górze na wschód od Jerozolimy oraz Milkomowi, ohydzie Amonitów. Tak samo uczynił wszystkim swoim żonom obcej narodowości, wszystkim swoim żonom obcej narodowości, palącym kadzidła i składającym ofiarę swoim bogom. Ofiary swoim bogom, nie bogowi Mojżesza. Król Salomon nie był Żydem, tylko Hindusem i czcił wszystkich bogów Indii. Dla tysiąca swoich żon zbudował liczne świątynie w Indiach i kilkadziesiąt z nich funkcjonuje do dzisiaj. I są to największe, najbardziej znane świątynie hinduizmu. Żydzi mają zakaz tworzenia swojego państwa w ziemi obiecanej i nakaz życia w rozproszeniu, o czym mówi Biblia. Idiotyczny żydowski kult ziemi obiecanej Mojżesza w Palestynie, czyli religijne państwo żydowskie, Izrael, jest utworzone dokładnie na takich samych zasadach i praniu mózgów jak kult maryjny u miliarda katolików. Nowy Testament podaje imiona sześciu synów i trzech córek Maryi, zawsze dziewicy. A katolicy idą w zaparte i nie chcą tego wiedzieć.
Stary Testament wyklucza Salomona jako Żyda i Palestynę jako ziemię obiecaną Mojżesza, a Żydzi idą w zaparte i nie chcą o tym słyszeć. Na zakończenie tego filmu z Kabały pokażę tabelę biblijnych bogów, których czcili patriarchowie biblijni. Tabele mają nazwy hebrajskie. Po użyciu jednak cyfrowego kodu Kabały do tłumaczeń i podstawieniu nazw chaldejskich otrzymamy tabelę bogów indyjskich, których do dzisiaj czczą w Indiach Hindusi. Biblia i inne święte księgi religijne zostały nam dane po to, żebyśmy nauczyli się używać daru Bożego, rozumu i żebyśmy zaczęli odróżniać dobro od zła. Dobro od zła. Dziękuję.